X-Kom dostarczył ten piękny przedmiot za moje ciężko zarobione pieniądze, czyli sponsorem tego odcinka jestem ja. Ale X-Kom zrobił to na czas i jestem zadowolony, bo wczoraj zamówione, dzisiaj przywiezione. Rozpakujmy moim pięknym ceramicznym nożem. Dobrze zapakowane. Jest jakiś taki hinge, żeby to otworzyć? Może nie nożem, tylko ręcznie. Nie ma, to trzeba nożem. Hinge. Okej. Co to jest? Instrukcja po polsku? Może. Piękne takie cieniutkie pudełeczko. Zobacz, jakie cieniutkie. Wspaniałe. Tu się go otwiera. Czyli nóż jest niepotrzebny. Jest to wersja Bieda Edition, z tego względu, że na bogatszą wersję trzeba byłoby czekać bardzo długo. Data produkcji lipiec, także no świeżynka. Świeżuteńki sprzęt. No a że nie chciałem długo czekać na bogatszą wersję, to zrobimy tą. Ta też może będzie fajna. To co? Nóż jest niepotrzebny. Rozpakowujemy. Satisfaction. Telefon. O, ciężki jest. Mówić, że jest lekki, jest ciężki. I tyle? Co to to opakowanie takie ciężkie? Tam w środku nic nie masz? Nie ma nic. Co my tu mamy? Akcesoria. Otwórzmy sobie akcesoria. I, panie kolego, o! Jaki piękny SIM card tool. Zajebisty. Wyjmiemy. Świetny. No i oczywiście kabel USB typu C i instrukcja obsługi. No to nie ma ładowarki. No to nieładnie. Ja bym wolał jednak z ładowarką, ale SIM card tool mi się podoba. No i samo urządzenie.
Wow. Wow. Uff. Wow. Nice. And clicky. Super cool. Uff. Uff, wygląda przepięknie. Uff. Ale to wygląda. Będzie się palcować i to popatrz mocno. Na razie wygląda fajnie. Boczki są płaskie, aluminiowe, przyciski duże, takie dobre kliknięcie. Przycisk zasilania z prawej strony, przycisk podgłaszania, ściszania z lewej. U góry mamy tylko mikrofon, z dołu mamy głośnik USB typu C i SIM card tray. Oczywiście mikrofon, który jest dual SIM, zabezpieczony gumeczką, czyli woda się nie dostanie. Ja sobie wrzucę SIM. Ok, tak wygląda. Czego mam czerwoną tapetę, nie wiem. Ale zobaczmy, co tu mamy przeinstalowanego i jest, możecie powiedzieć, bardzo mało, czyli cały system jest bardzo czysty i to mi się podoba, żeby nie było zbyt dużo jakichś tam gier czy czegoś takiego. Czysty system, bo co sobie chcesz zainstalować, to sobie zainstalujesz. Mamy YouTube Music, YouTube regularne, mój polski język mi się plącze, z podniecenia oczywiście. W ustawieniach, gdy sobie wejdziemy, mamy tak, bateria około 1 godziny 44 minut. Ale do czego? Nie rozumiem tutaj. Godzina 44 do rozładowania, czy nie wiem, o co tu chodzi. Battery percentage to sobie oczywiście możemy włączyć, fajnie. Tutaj jest to wszystko pokazane. Storage Czyli mamy 721 MB zajęte. Ściągamy aktualizację w tej chwili, więc to się mogło powiększyć. No i sam system zajmuje 19 giga. Przypominam, że ściągamy aktualizację, więc może być troszeczkę więcej. Czyli na dzień dobry mamy takie zużycie. Fajnie to jest wszystko opisane i ta czcionka, jest takie wrażenie takiego retro. Mnie się to podoba. Display. Fajnie to wszystko jest. Adaptive, lock screen, timeout, dark theme. Możemy mieć też white. Wróćmy do dark. Kolory, ok, dobra. Ciekawe jest to rozwiązanie. System. Aktualizacja, jak widzimy, się ściąga. Oczywiście będziemy robić wszystkie testy na najnowszej aktualizacji.
Kamera.
Uuu, panie. Wygląda nieźle. W jakiej jest rozdzielczości? Nie wiadomo. To się okaże wkrótce. No, pierwsze wrażenie, muszę Ci powiedzieć, że troszeczkę tak jakby chciał udawać iPhone'a. Jeszcze coś Ci pokażę, czekaj, bo to jest ważne. Pamiętasz, to jest tylko rozpakowanie. Sound and vibration. No. A drugi? O kurwa, no weź. Zajebiste te światełka są. Ha! I tak dalej. A to będziemy testować w pełnym, tutaj w pełnej recenzji. Bateria widzę, że dość szybko schodzi, dopiero było 51, już 49. Ale to nic. Może to nie jest najjaśniejszy ekran na świecie. Zobaczmy sobie jeszcze muzykę. Ładnie gra, głośno. Fajnie. Pierwsze wrażenie mogę powiedzieć w jednym słowie. Czysty.